Caroline Juchniewicz i Mateusz Zacharczuk to zwycięzcy trzeciej edycji programu. Po zakończeniu show w kwietniu bieżącego roku. Para była wręcz nierozłączna. Chętnie chwaliła się wspólnymi zdjęciami na swoich profilach w mediach społecznościowych. Jak się okazuje, miłosna sielanka nie trwała jednak zbyt długo. Para postanowiła, o czym oboje uczestników poinformowało za pośrednictwem swoich profili na Instagramie. Caroline Juchniewicz i Mateusz Zacharczuk wygrali trzecią edycję programu Love Island. Wyspa Miłości, zdobywając w finale rekordową liczbę głosów od widzów. Ich związek cieszył się bowiem wielką sympatią wśród fanów show. Widzowie na pewno nie będą teraz pocieszeni, słysząc, że ich ulubiona para właśnie się rozstała. Caroline Juchniewicz w odpowiedzi na liczne pytania od fanów, gdzie podziewa się jej ukochany, który przestał się pojawiać na zdjęciach uczestniczki programu, wydała specjalne oświadczenie. Opublikowała je na Instastory na swoim Instagramie. Okazuje się, że para po kilku miesiącach związku postanowiła się rozstać. Ostatnio mam dużo wiadomości na temat tego, gdzie jest Mateusz. Niestety, nie wszystko jest tak piękne, jak wygląda w telewizji. Byliśmy w publicznym związku, któremu bardzo dużo z was kibicowało. Bardzo dziękujemy wam za całe wsparcie. Byliście z nami od początku i widzieliście, jak nasza miłość rozkwitała. Dlatego należy wam powiedzieć, że jesteśmy w dobrym kontakcie i będziemy się widywać, ale na razie nie jesteśmy razem, czytamy w oświadczeniu Caroline z Love Island. Uczestniczka nie zdradziła jednak, jaki jest powód rozstania. Jest to trudny dla obu z nas czas i chcemy, abyście uszanowali naszą prywatność. Nie jesteśmy w stanie odpowiadać na pytania, dlaczego nie jesteśmy razem. Jeśli znacie mnie z programu, to wiecie, że kieruję się tym, co ma być, to będzie. Oboje jesteśmy dobrej myśli, dodała na koniec. Ak.